Za blisko 115 milionów złotych sprzedano Stocznię Gdańską.
Przede mną notariuszem Markiem Kolasą do umowy w dniu dzisiejszym stawili się w imieniu sprzedającego pan mecenas Andrzej Wierciński, działający jako syndyk upadłości Stoczni Gdańskiej Spółka Akcyjna, w imieniu strony kupującej prezes pan Bogumił Jan Banach oraz wiceprezes pan Andrzej Apolinary Nadworny, oboje działający w imieniu Trójmiejskiej Korporacji Stoczniowej Spółka Akcyjna. Z tą chwilą warunkowa umowa sprzedaży została podpisana.
Tereny Stoczni Gdańskiej zajmują obszar 170 hektarów. Na zlecenie sędziego komisarza wyceniono wartość księgową stoczni, która wynosi 244 589 tysięcy złotych, a chce się sprzedać za 72 930 tysięcy złotych. Firma, która podpisała umowę przedwstępną sprzedaży, deklarowała kapitał 400 tysięcy złotych. W dniu podpisania umowy kapitał był pokryty w gotówce 100 tysięcy złotych. Firma, która kupiła stocznię, ma kapitał 400 tysięcy złotych, w tym 379 990 złotych Stocznia Gdynia, 20 tysięcy złotych EVIP Progress, 10 złotych Jan Banach.
Umowa podpisana w Dworze Artusa 8 września bieżącego roku jest bezprawna, ponieważ Trójmiejska Korporacja Stoczniowa Spółka Akcyjna jako nowy podmiot, który pojawił się i został zarejestrowany według naszych informacji 31 sierpnia bieżącego roku, nie posiada takiej zgody sędziego komisarza, który jako jedyny był uprawniony do wydania właśnie tej zgody. Jaka to jest wielka kwota, jeśli mówimy o kupnie stoczni za 115 milionów minus lokaty około 80 milionów. To jest po prostu nic. To jest nic. Stocznię Gdańską się po prostu nie kupuje. Ją się bierze i się jeszcze dostaje pieniądze.
Zarząd przedstawił sprawę ponownie podczas konferencji prasowej w Sejmie 22 października 1998 roku. Losy stoczni nie znalazły jednak oddźwięku w mediach.
Wszyscy w stoczni doskonale wiedzą, że stocznia w tej chwili posiada na lokatach terminowych kwotę 9 milionów, około 9 milionów dolarów i ta kwota w przypadku nabywania Stoczni Gdańskiej będzie przekazywana do Trójmiejskiej Korporacji Stoczniowej Spółka Akcyjna. Czyli macie Państwo pierwszy sygnał, że Stocznia Gdańska nie jest kupowana za 115 milionów złotych, tylko jest kupowana za około 80 milionów złotych.
2 grudnia w siedzibie Stocznia Gdynia powołano do istnienia spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością Synergia 99 o kapitale zakładowym 4000 zł. Udziały w kapitale zakładowym wynoszą Stocznia Gdynia 22 akcje po 100 zł o łącznej wartości 2200 zł, pokrycie gotówką. EVIP Progress 10 akcji po 100 zł o wartości 1000 zł, pokrycie gotówką. Bankowy Dom Handlowy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością 8 akcji po 100 zł, pokrycie gotówką. Spółkę Synergia 99 zarejestrowano w Radomiu. 3 grudnia 1998 roku Trójmiejska Korporacja Stoczniowa przestała istnieć. W tajemniczych okolicznościach został podpisany akt notarialny tego samego dnia przenoszący własność Stoczni Gdańskiej dla spółki akcyjnej Stocznia Gdańska Grupa Stocznia Gdynia. Za własność tą ani grosza nie zapłacono gotówką, lecz gwarancją bankową w wysokości 72 930 000 złotych. W księgach wieczystych Stoczni Gdańskiej nie figuruje Trójmiejska Korporacja Stoczniowa z żadnym wpisem. Są natomiast wpisy Stoczni Gdańskiej, Grupa Stoczni Gdynia. Dokumenty te informują, że 12 stycznia spółka ta przystąpiła do sprzedaży swoich terenów zagranicznym podmiotom gospodarczym. 13 grudnia 1999 roku Stowarzyszenie Arka skierowało do Prokuratury Okręgowej w Gdańsku zawiadomienie o przestępstwie, w którym zwracają się do prokuratora o pilne przerwanie drastycznego łamania prawa, na skutek czego akcjonariusze, w tym Skarb Państwa, doznali wymiernej szkody i narażeni są na dalsze straty. 24 lutego 2000 roku sąd apelacyjny zobowiązał syndyka i Stocznię Gdynia, by w ciągu 7 dni dostarczyli sądowi wszystkie brakujące dokumenty do sprawy. Do dziś brakuje załączników do umowy z dnia 8 września i aktu przeniesienia własności z dnia 3 grudnia.
Co pan myśli o zarzutach? Przede wszystkim o tym zarzucie, że sprzedał pan stocznię z dużym kontem pieniężnym.
Widzę, że pan wie lepiej, jakie są zarzuty prokuratury niż ja.
O tym piszą gazety oficjalnie.
Nie zgadzam się z zarzutami.
Umowę sprzedaży stoczni zawarł syndyk. Syndyk uzyskał zezwolenie sędziego komisarza na zawarcie umowy według oferty przedłożonej przez Stocznię Gdynia i firmę EVIP Progress.
Notariusz unika publicznego wypowiedzenia się odnośnie zgodności z prawem sprzedaży Stoczni Gdańskiej.
Stocznia Gdańska, Grupa Stocznia Gdynia aportem wniosła tereny Stoczni Gdańskiej do spółki Synergia 99, w wyniku czego kapitał tej spółki wzrósł z 4000 zł do 94 304 000 złotych. Po roku czasu udziały Stoczni Gdańskiej Grupa Stocznia Gdynia zmalały do zera.
Ja nie będę tutaj jakby wyjaśniał publicznie sposobów przeniesienia relacji między Stocznią Gdańską, Grupa Stoczni Gdynia, a Synergią, ale jest to czysto wewnętrzna sprawa nabywcy.
Mniejszość akcjonariuszy może zwrócić się do sądu o upoważnienie jej do zwołania takiego zgromadzenia.
Urząd Miejski w Gdańsku najpierw wydał zgodę na przeprowadzenie walnego zgromadzenia w stołówce Stoczni Gdańskiej, następnie tę zgodę cofnął. Akcjonariusze w Romie nr 3 nadaremnie przez dwie doby czekali na wydanie kluczy do stołówki, tracąc czas.
Żeby nie wiem jaki deszcz padał, grad. My tego nie możemy odwołać z uwagi na to, po pierwsze, jest podane w monitorze sądowym. Dwa, 8300 ludzi powiadomionych.
Jeżeli klucze do stołówki nie zostaną nam wydane, jesteśmy gotowi przeprowadzić walne zgromadzenie zgodnie z prawem na ulicy Doki 1 na terenie otwartym.
Ta sytuacja zmusiła akcjonariuszy do przeprowadzenia walnego zgromadzenia na terenie Stoczni Gdańskiej pod gołym niebem.
Walne zgromadzenie zostało zwołane na wniosek Zarządu Stowarzyszenia Akcjonariuszy i Obrońców Stoczni Gdańskiej Arka w Gdańsku.
Zgłaszam wniosek formalny o przerwę w walnym zgromadzeniu do dnia 16 września, ponieważ Urząd Miejski zadeklarował się, że udostępni miejską halę sportową przy ulicy Kołobrzeskiej, dlatego że są bardzo poważne wątpliwości na dzień dzisiejszy co do strony formalno-prawnej, jeżeli chodzi o miejsce walnego zgromadzenia.
Dlaczego Państwo uważacie, że to miejsce nie jest odpowiednie do tego typu dyskusji? Przecież ono jest dobre jak każde inne. Zapewniliśmy wszystkie formalności pod względem obecności tutaj akcjonariuszy. Każdy z nas ma listę obecności podpisaną. Każdy z nas ma listę do głosowania. I jest pani notariusz, która otworzyła to walne zgromadzenie. I uważam, że wszystkie formalności prawne są zachowane.
Jeżeli miejsce zgadza się, zgadzają się listy, pani notariusz to potwierdziła, to w związku z powyższym na jakiej podstawie, jakiego kodeksu, pytam Ministerstwo Skarbu, wnoszą Państwo, żebyśmy zmienili miejsce?
Ja uważam, że jeżeli chodzi o względy formalne związane z miejscem, zostały zachowane.
Czy Skarb Państwa nie wiedział, że dzisiaj będzie to zgromadzenie? Czy Urząd Miejski nie wiedział, że akcjonariusze to są ludzie Którzy tą stocznię odbudowali, wyposażyli, a dzisiaj nas wyrzucono jak wyciśniętą cytrynę.
Zebranie się tu ma odbyć. Najwyżej panie z ministerstwa mogą opuścić to, jak nie chcą. Będziemy głosowali 40. Nie muszą wcale być na tym zebraniu.
Nie wiem, czy pani przedstawiciel słucha w tej chwili, w ogóle nie słucha, co my mówimy i tak nas traktują wszyscy. Dziękuję.
Co jest w sali BHP dzisiaj, pytam? Dlaczego nie mamy prawa wejścia tam? Myśmy ją budowali. Nie ci panowie, którzy dzisiaj reprezentują Skarb Państwa, ale Skarb Państwa to jest naród, to jesteśmy my.
Zdania tylko przeczytam z wyroku Sądu Wojewódzkiego. Wyrok Sądu Rejonowego jako niższej instancji powinien być anulowany, a tego się nie robi.
Proszę państwa, przepraszam bardzo.
I przepraszam, ja nie przeszkadzałem.
Przepraszam bardzo. Odbieram panu głos.
Nic nie odbieram.
Pomimo sprzeciwu akcjonariuszy, siłą narzucony przez Skarb Państwa wniosek formalny, który nie był ujęty w porządku obrad, został przegłosowany głosami Skarbu Państwa, w wyniku czego obrady walnego zgromadzenia przerwano do 16 września 2000 roku.
Wydawało się mało realne, aby trzech mężczyzn wynajętych za obce pieniądze mogło dokonać takiego przestępstwa.
Bo on się cały czas wymiguje, że prezydent nie ma czasu. No słuchaj, przez tydzień czasu, żeby prezydent nie miał czasu, bo jest na sesji, bo jest tu, bo jest na wyjeździe, bo dzisiaj znowu powiedziałem mu, masz kontakt pan z prezydentem telefoniczny, to niech daje służby, które to pismo przygotują. Przecież prezydent nie przygotowuje pisma. Na stocznię musimy popatrzeć globalnie, nie tylko z punktu widzenia przemysłu okrętowego. Na stocznię trzeba patrzeć z punktu widzenia całej gospodarki narodowej. Że Stocznia Gdańska jest organem, który w przemyśle okrętowym może zajmować jedno z najlepszych miejsc. Zredukowane zadłużenie, zredukowane zatrudnienie. Załoga stoczni nauczyła się pracować w sytuacji wolnego rynku. Stocznia posiada bardzo duże zbędne tereny, tereny w centrum Gdańska i o te tereny właśnie chodzi i tu jest pies pogrzebany. W tej sytuacji, mając do dyspozycji stocznię, załogę, która umie produkować, mając do dyspozycji przedsiębiorstwa żeglugowe, które umieją statki eksploatować i mając do dyspozycji marynarzy, którzy w większości wyszkoleni w polskich uczelniach pracują na obcych statkach, więc nie wolno Polsce zrezygnować z tych najlepszych skarbów, jakie mamy. To się nam odbije bardzo negatywnie i nasze pokolenie będzie za to obciążone. Dlatego musimy patrzeć na sytuację strategicznie i nie wolno nam tego lekceważyć. Jak pan wie, prokurator wniósł zarzut przeciwko syndykowi i notariuszowi, że sprzedali stocznię zgodnie z prawem. Złożyliśmy pismo do pana Mariana Krzaklewskiego, żeby się włączył w obronie stoczni. Prosimy pana, jako jego zastępcę, że nie popuścimy i stocznię będziemy bronić zgodnie z prawem, bo dokonano oszustwa. Ukradziono stocznię, a jak pan wie, Z terenami już zarządzają Amerykanie, cośmy przywieźli od pana Janusza Szlanty z Radomia, bo tam ukrywa swoje niecne rzeczy. Przywieźliśmy akt notarialny. I nie możecie milczeć. I co się dzieje? Rząd milczy. 22.06.98 198 parlamentarzystów zwróciło się do rządu w sprawie układu stoczni z wierzycielami i naprawienie stoczniowców szkód wyrządzonych przez polityków. Rząd nie reaguje nadal. 23 lipca 40 senatorów i posłów uważających decyzję sprzedaży stoczni za godzącą w polski interes narodowy. Rząd milczy. 31.07 oświadczenie podpisano przez 25 posłów, tylko członków Solidarności. Grozili wystąpieniem z AWS-u. I to spowodowało, że otrzymałem słowo honoru od premiera w obecności ministra Komołowskiego, że wszyscy wierzyciele uprzywilejowani zgodzą się na układ. Słowa honoru premier nie dotrzymał. Pytając premiera dlaczego, powiedział: nie mogę, panie kapitanie, ze względu na to, że przeszkadza mi w tym premier Balcerowicz. Więc się zapytałem, czy w rządzie jest premierem pan Buzek, czy pan Balcerowicz. Rząd zupełnie nie reagował na pisma parlamentarzystów. I 10 grudnia 74 senatorów i posłów wsparło układ stoczni z wierzycielami i prosiło o nadaniu działaniom rządu trybu natychmiastowego.
Taki wywiad był w telewizji gdańskiej, że Solidarność wielki sukces odniosła. Sukces, bo sprzedaliśmy stocznię, nie?
No oczywiście, że macie nas, naród, za idiotów. Oszukujecie, kłamiecie i zdradzacie od 10 lat. Pan powiedział przed chwilą, że myśmy przyszli tutaj rozmawiać ze złodziejami. Ja nie wiem, kim pan jest. Czy pan jest złodziejem, czy nie. Natomiast mogę panu powiedzieć jedno, że pan złodziejstwo akceptuje i pana związek też. Od 10 lat.
My chcemy do Europy, ale do Europy z naszymi zakładami produkcyjnymi. A jeżeli chodzi o sprawę stoczni, to Europa właśnie podyktowała warunki, że możemy przystąpić, że zlikwidujemy produkcję stoczniową. Natomiast to jest zarząd właściciela trzech osób, którzy kupili stocznię za darmo. Dostali stocznię za żadne pieniądze, a naród włożył kilka milionów dolarów. Dało to 160 milionów dolarów kredytu i przedłożyliśmy to do sądu, ale niestety sąd jest Pod wpływem polityków. Umowa sprzedaży waszej stoczni jest nieważna. I sędzia Kardaś to nie jest sędzia. To jest pan Kardaś i mogą mnie zamknąć. Pan Kardaś, nie sędzia, podjął decyzję zgody na sprzedaż stoczni, nie czytając tajnego protokołu, który był zalakowany do dzisiejszego dnia. Jak mógł pan Kardaś, bo to nie sędzia, dać zgodę, nie czytając dokumentu? Są przekupieni, mają autokar, wozi się ich po Ziemi Świętej. Przywództwo Solidarności zarabia powyżej 10 tysięcy złotych, stolarz Oleszek ma 15 tysięcy złotych. Stoczniowcy zostali oszukani. Pieniądze cegiełek, jak również zebrane na koncie Radia Maryja, dały, proszę pana, 640 milionów złotych. I proszę pana, na wniosek pana Płażyńskiego, ja to mówię, wpłynął na sąd, że proszę pana, sąd tego nie przyjął, bo jakżeż nie można przyjąć było społecznych pieniędzy 640 milionów złotych, a oddać stocznię trzem cwaniakom za 4000. Premier Buzek dał słowo honoru, że wszyscy wierzyciele uprzejmie dadzą zgodę na układ, ale mówi, ale jak prawo? A w tym czasie wysłał pana Płażyńskiego i pan Płażyński rozmawiał w sądzie i przyspieszyli i nie wzięli naszych pieniędzy pod uwagę. A całą prawdę, jaka była o stoczni, ja znam wszystkie kulisy. Natomiast swoich kopać, proszę pana, nie chcę, bo ja jestem Solidarności. Ja za tą Solidarność siedziałem, byłem pobici. Wszyscy trzej, cośmy tu podpisali, myśmy byli więzieni, pobici. Niestety z premierem Buzkiem nie mogłem się porozumieć. Oszukał mnie kilkakrotnie. A za to, że napisałem na pismo i przedstawiłem to do Najwyższej Izby Kontroli i do Komisji Skarbu Państwa, zostałem zwolniony z pracy.
Zapytałem kapitana żeglugi wielkiej Bolesława Hutyrę, dlaczego nie ujawni mediom wszystkiego, co wie na temat stoczni. W odpowiedzi usłyszałem, że gdyby ujawnił od razu wszystko, co wie na temat stoczni, to by go zabili.
Na konferencji prasowej w dniu 14 września 2000 roku kapitan żeglugi wielkiej Bolesław Hutyra przedstawił nazwiska osób Janusza Lewandowskiego, Leszka Balcerowicza, Macieja Płażyńskiego i Mariana Krzeklewskiego. Następnego dnia Bolesław Hutyra już nie żył.
Czy taki sabotaż gospodarczy i mord w dobie telewizji publicznej i wolnych mediów może się zdarzyć i pozostawać bezkarnym?
Czy tam w górze, u pana, jesteś bardziej potrzebny? Czy tam stocznie są również zagrożone? A może pan potrzebował kapitana wielkiej, największej żeglugi?
Ci trzej panowie, którzy byli najbardziej oddani, mieli dojechać do Warszawy, do ministra skarbu. W tym niefortunnym dniu 15 września, jadąc do Warszawy, ci trzej koledzy zginęli. Moim prywatnym zdaniem jest, że oni zostali zamordowani.
Przyczyny tragicznej śmierci z 15 września 2000 roku kapitana żeglugi wielkiej Bolesława Hutyry i jego najbliższych współpracowników Mariana Moćki i Andrzeja Bugajskiego owiane są tajemnicą. Budzą poważne wątpliwości podstawowe uchybienia w sposobie prowadzenia śledztwa przez prokuraturę. Operator ładowarki, który był w stanie wskazującym na spożycie alkoholu, został zbadany dopiero 24 godziny po zdarzeniu. Wyjechał on również na drogę samowolnie, bez pozwolenia swojego kierownika. Panie kapitanie, to jak to było z tym wypadkiem?
Ci ludzie, którzy nas wycięli, jak wycina się drzewo w lesie, myśleli, że jak nas wytną, to sprawa ratowania Stoczni Gdańskiej upadnie. Byli jednak w wielkim błędzie.
Panowie, czy rząd i prokuratura pozwoli na to, aby nas również zabito? Po dotarciu do dokumentów zgromadzonych potwierdza się wersja kapitana Bolesława Hutyry, że urzędnicy państwowi dopuścili się szeregu przestępstw względem Stoczni Gdańskiej. Pieniądze amerykańskie spowodowały, że Maciej Płażyński, wojewoda gdański, namaszczony od września 1993 roku przez ministra przekształceń własnościowych Janusza Lewandowskiego, ministra finansów Leszka Balcerowicza oraz doradcę prezydenta Lecha Wałęsy Andrzeja Olechowskiego, aby realizował ich plan upadłości i sprzedaży Stoczni Gdańskiej w oderwaniu od realiów gospodarczych oraz był ich mężem zaufania pilnującym interesów mocodawców przed zmieniającymi się kolejnymi administracjami rządowymi.
A to stoczni praktycznie nie ma. Proszę Państwa, w stoczni pracowało 36 spółek. Jak jeszcze była. W tych spółkach pracowali stoczniowcy. Wyglądało to tak. Jeśli ktoś żył dobrze z władzą, to szedł do Borowczaka, który był przewodniczącym Solidarności i członkiem Rady Nadzorczej, czyli jednocześnie reprezentantem właściciela i załogi, co jest przez konwencję Międzynarodowej Organizacji Pracy zakazane, ale nie przeszkadzało sprzeczność z prawem.
I dostawał skierowanie do pracy w spółce. Z tym skierowaniem szedł do kadr, w kadrach dostawał urlop i następnego dnia ciągnął dalej tą spoinę, gdzie skończył poprzedniego, ale już w spółce zarabiają 3 razy tyle.
Tak pracuje Solidarność, która jest do dzisiaj. Właściwie była do dzisiaj, bo dzisiaj to już jest, Borowczak już jest w Platformie.
Co robiły spółki? Między innymi, proszę Państwa, cięły instalację prądu stałego i instalację tlenową. Bo w takim dużym organizmie jak stocznia to już nie opłacają się spawarki, to po prostu jest jedna centralna prądnica prądu stałego i spawacze się tylko podłączają do tych. Proszę Państwa, to są mniej więcej grubości ręki szyi. A idą tysiące czy dziesiątki tysięcy amperów. Więc stoczniowcy palnikami cięli tą instalację miedzianą, władowali na przyczepy i wywozili w ramach pracy w spółce. Tak samo instalacja tlenowa. Tlen wszystko w rurach miedzianych. Też była centralna wytwornica tlenu do spawania gazowego. I zarabiali 3-5 razy tyle, co w czasie pracy w stoczni. Nie płacili ZUS-u, nie płacili podatków, nie płacili nic, bo Wałęsa im zginąć nie da.
To dzięki Basi myśmy się dowiedzieli o tym. I Basia rezygnuje z kupna tej stoczni, no ale już ujawniła, że jak zadłużono stocznię. Spółki, które korzystali ze sprzętu, z pomieszczenia, ze światła, z wody, z gazu i z wody i nie płacili. A my stoczniowcy, którzy nie pracowaliśmy w tej spółce, a do spółki można było pójść tylko z protekcji przewodniczącego Komisji Zakładowej Borowczaka. Ten delegował ludzi do spółki i zarabiali 3-4-krotnie więcej niż stoczniowcy. Bo to, że myśmy musieli zapłacić za wszystkie wydatki związane z produkcją, to ci korzystali tylko z zysków.
No i doprowadzili stocznię do stanu takiego, że w tej chwili, wie pan, nie wiem, czy w ogóle by się opłacała odbudowa. A jeżeli to byłaby budowa na tym terenie, budowa stoczni od nowa, z tym, że ja nie wiem, czy Polska może w tej chwili w ogóle podjąć się budowy statku. Nie ma inżynierów. Już nie ma. 15 lat temu Politechnika próbowała znaleźć specjalistę do projektowania siłowni, żeby no, był ktoś, kto studentów nauczy i nie znalazła. Czyli nie ma młodzieży, która nie jest, studenci się nie nauczyli, robotników, tych ludzi nie ma. Wszyscy się zestarzeli, zostali zwolnieni, są na emeryturze. No a Unia żąda likwidacji polskiego przemysłu stoczniowego, bo polski przemysł stoczniowy, szósty na świecie, był ogromnym zagrożeniem dla przemysłu zachodniego. Mieliśmy jedne z najlepszych kadłubów robić.